Witam serdecznie wszystkich na e, moim kanale. E, dzisiaj sobie strzelimy z Franka. Zaraz zamienimy kolimator na celownik optyczny. Zdemontujemy muchę, dokręcimy sobie tłumik OptiSub i e, sprawdzimy celność Franki na dystansie stu metrów. Będę strzelał e, z, z mojego ulubionego ciężkiego Czecha. Dzisiaj chciałbym również przetestować amunicję zupełnie dla mnie nową, mianowicie Hornady Precision w gramaturze sto siedemdziesiąt osiem grains, więc tak pod sto osiemdziesiąt, ciężki. Słyszałem, że potężny i bardzo precyzyjny nabój. Więc serdecznie zapraszam Was na krótki film, na strzelnicę. Zobaczymy, jak Franek strzela z celownikiem optycznym. Darz Bór. To jest ten tłumiczek OptiSub by Tikka. Będziemy strzelać y, ciężką czeską. No tłumik rozgrzany do czerwoności, no. E, słabo. No, ale gorący jest, ja pierdziu. Parę strzałów i jest, normalnie nie da się dotknąć. Hornady Hunter, Precision Hunter, sto siedemdziesiąt osiem grains. No, czuć moc w tym Hunterze. To jest Sierra ciężki, a więc pięknie w środku. Precision Hunter, no. I parę słów na sam koniec tego odcinka. No tak, Franek, piękna broń. Lufa krótka.
E, o ten jeden cal za krótka, ale daje radę. Co do amunicji, który, którą dzisiaj testowałem, no to S N B, cena do jakości to jest w ogóle bezdyskusyjny, wiesz, mój pry-, mój priorytet. Piękna amunicja, e, trzyma skupienie, słuchajcie, e, i tyle. Myśliwsko świetny stoper, sto osiemdziesiąt grańcowa. No. Moim nowym odkryciem jest, e, Hornady Hunter. No widzieliście, przepiękne skupienie, no ale amunicja dość droga. W porównaniu do Czecha to w ogóle bezdyskusyjnie, tam jedenaście i siedem grama, ten S P Precision jeden w, w cenie tam sto czterdzieści złotych, no to tu mamy dwieście czterdzieści złotych. No to chyba odpowiedź jest prosta, no ale przepiękne skupienie i w ogóle wiedziałem, że S S T i Hornady Hunter to jest amunicja bardzo precyzyjna. E, czuć było zmianę w ogóle w mocy. E, no naprawdę bardzo fajny, potężny pocisk. E, sztucer nadal poręczny. Waga się, kurde, jego zmieniła. No jest cholera, jest cholera, co, co w ręku teraz podtrzymać. Waga karabinu się znacznie zwiększyła, e, do tej, gdyby zamontowano tutaj, e, kolimator i kompensator. Latareczka to nic nie waży, to jest taki gadżecik sobie tam, w-, w-, żeby sch-, w lesie jak idę, no to zawsze schodzę z ambony, jakieś wilki, nie wilki, to sobie tam coś tam poświecę. Mm, jak zamontowałem sobie bipod, no to albo bipod, albo barricade stopper. Jedno albo drugie. Niestety innego rozwiązania nie ma. Mm, Q D kropki fajnie się sprawdzają, szybko spinam i przypinam pas. Tutaj więcej gadżetów nie przewiduję. W trzeciego listopada mam zbioróweczkę, więc, y, niebawem będzie może jakiś film z tej zbiorówki. Fajnie, był dzisiaj udany dzień, byli ludzie, y, pozdrawiam serdecznie, jeżeli mnie oglądacie, to tam coś powiedzcie, pomogłem im przystrzelać karabin. Fajny, fajny, fajna Tika T trzy X, nie, przepraszam, T, T trójeczka bez X-a. E, więc, y, na coś się tam komuś przydałem, coś tam poradziłem, pogadaliśmy sobie, bardzo miłe spotkanie, więc jeszcze raz serdecznie pozdrawiam Was, mam nadzieję, że mnie oglądacie i będziecie subskrybować. E, Franchi AllTerrain, przepiękny, fajny sztucer na każdy rodzaj polowania. Em, fabryczny, far-, fabryczny certyfikat, który otrzymałem z Franchi razem, e, z karabinem, e, AllTerrain, no to jak sami zobaczycie na zdjęciu, no to wycisnąłem z Franka jedną trzecią M O A, więc może nawet się pokuszę z tłumikiem, e, mm, sprawdzić Franka na dystansie pięciuset metrów, ale na to potrzebuję czasu, a tego czasu mi ostatnio bardzo brakuje. Więc serdecznie wszystkim dziękuję za uwagę i Darz Bór. Do następnego razu. Hej!